Dzień w podketo chcieli, chyba dzień w piekle.
Piekle pieprzonym, a nie to jest to samo.
To samo, niczym się nie różni. Moje ketony egzogenne, kochany, taki, taki. Psychol pieprzony.
Jest. A pan doktor? Panie doktorze! Panie doktorze! Panie doktorze, no! Gdzie pan lezie? Przecież tam jest gabinet. Co to, nie ma tu gabinetu tam, czy co?
A nie ma, panie. Dzień dobry. Czemu mnie pan nagrywa?
Dzień dobry. Co to się stało? Gdzie pan idzie?
Nie ma gabinetu, proszę pana, już w tym miejscu, w którym miałem, czasy są ciężkie. Statyny się nie sprzedają przez tą zasraną keto dietę, bo wszyscy zdrowi, nie mają cholesterolu. Szlag mnie trafił po prostu. Coś mi tam zostało statyn, jakby pan chciał, to panu sprzedam.
To ja bym wziął najlepiej te doodbytnicze. Ale panie doktorze, jeszcze pacjenci chcieli materiał z gabinetu, żeby pan pokazał swojego.
Dlaczego pan mnie dotyka?
Bo lubię. <laughs>
<laughs> Ale to co ja tam gówno pokażę? Dobra, chodź pan.
Dzień z życia w podketo.pl.
O, masz pan gabinet mój.
To co się stało? To co się stało? Czemu te drzwi tak wracają za każdym razem? Znowu tak trzeba robić?
Dobra, statyny pan chciał, tak? To nie mam, żartowałem, to wcale nie jest mój nowy gabinet, mam dalej ten sam.
Tak, gotów. To co tu będzie takiego? Co się dzieje?
Tutaj będzie coś innego, moi drodzy. To oczywiście, no co, no klasycznie harpie będą sobie tu latać w koło.
Tak, ostatnio też.
Tak, tylko że tym razem tak.
Ale tym razem nie tylko w prawo, tylko też w lewo będą latać.
Ale też nie skrajnie tak, czasem lecą prosto.
<laughs> Jak trzeba, to w lewo. <laughs> W lewo bardzo rzadko.
I co, moi drodzy, chciałbym wam tylko powiedzieć, że oprócz tego, że Podketo sobie jakoś tam radzi,
To wreszcie będzie se radzić.
to wreszcie kanał będzie też se radził, będziemy mieć normalne audio. Piotrek, ale super, nie?
No, dobra, kleimy. Masz klej?
Tak, moi drodzy, w końcu doczekaliście się profesjonalnego studia nagraniowego dla kanału. Ale najpierw
Najpierw sobie musimy zamek, moi drodzy, wymienić, bo ten niestety nie działa.
Co, kręcisz, nic się nie dzieje?
Nic. Już powiem ci, kręciłem 2-3 minuty i dalej nic.
Ile tak trzeba kręcić? A nic, za to nie, to chyba nic się nie stanie.
Kompletnie nic. Dlatego jak zamki to tylko naprawdę dobrej marki Jania.
Tu Jania to robi zamki jak szlak.
Bo jeśli chodzi, <laughs> tak, jeśli chodzi o ochronę, to nikt cię tak nie ochroni jak baba. Mógłbym reklamować zamki, nie?
No, mógłbyś zamki reklamować.
Dobra, Piotrek, to chodź zrobimy.
Stare komunistyczne, dobre takie. Śruby takie komunistyczne, pierdzieleńca.
Jak to będzie się działo, to tyle.
Jak ktoś oglądał film, to nie jest kraj dla starych ludzi.
To wie.
To wie, że takie zamki się otwiera gaśnicą. To się tak wypierdziela i wypada i druga osoba dostaje w pysk.
To się gaśnicą wpierdziel.
Ale w Polsce by to nie przeszło, bo to jest zbyt...
Gdzie to? Za komuny się takie zamki robiło, patrz.
Nie wywaliłby tego, za dużo.
To on by tu przyszedł, to by się popłakał. Załamałby ręce, tak, na kolanach by po prostu wracał do tego swojego kraju dla starych ludzi.
Załamałby, rozpłakałby się, taka jest prawda.
By przyszedł i powiedział, o Jezu, to jest dopiero kraj.
Zesrałby się. Przede wszystkim to na dzień dobry by go okradli i już nie miałby nic.
Tak, w ogóle <laughs> przyjechałby bez gaśnicy na miejsce. Piotrek, wymienisz to?
Dlaczego mam nie wymienić?
Bo tak wygląda, jakbyś nie miał pojęcia, co to robisz.
Wygląda, jakbym sobie nie radził, prawda? Ale to jest właśnie moja taktyka.
No, ale to tak specjalnie robisz.
Ja tak robię całe życie. Całe życie wygląda, jakbym sobie nie radził z tym życiem, a jest zupełnie odwrotnie.
Właśnie to jest dobre, nie? Wszyscy myślą, że sobie nie radzisz w życiu.
To jest bardzo dobre. Chłopie, ile ja
Każdy nie chce nic od ciebie.
litość tylko wzbudzam i wszyscy chcą mi pomagać.
Jaki to jest zarąbisty ten zamek. Normalnie, normalnie.
<laughs>
To już zrobiłeś?
Ale super ten zamek jest, jak takiego zamka nie wiem kiedy montowałem ostatnio.
<laughs> Przecież to nikt tego nie złamie. Patrzcie, tutaj już w swoim środowisku takim naturalnym, bo nie zapominajmy, ale Piotrek jest po technikum elektronicznym, a specjalizację robił właśnie zakładanie zamków i rozpierdzielanie starych. Ale Piotrek, super zamek zrobiłeś. Jak coś trzeba będzie dokręcić tak mocno z całej siły, to ja.
Tylko problem polega na tym, że wiem, że to tak, wtedy wkroczysz do akcji.
Grzebie tam.
I co, udało się? Pokażmy teraz, no, efekt pracy może.
Udało się, Piotrek. Zrobić. Znaczy zrobiłeś.
Jak się kręci sukinsyńsko i w lewo i w prawo.
Tak.
I zamyka się i otwiera.
Tak, ale najlepsze jest to, że ktoś pomyślał na tyle, że jak zamykam i otwieram, to napis Jania jest nie do góry nogami. Także już niedługo nowa, pieprzona sukinsyńska jakość kanału w jaskini sukinsyna. Dobra, a teraz idziemy do prawdziwego podketo. Zapraszam. Czego?
Pan doktor?
Czego? Tak, proszę pana, słucham.
Panie doktorze, ja bym czyta, to też, ale czyta pan komentarze pod filmami?
Pan cholesterol zbadać, tak? Proszę mnie nie nagrywać. Ale to ja nie wiem, co ja im pokażę. Co ja mam im pokazać tam? Flaszkę. Oj, tu. Tu mam gabinet swój lekarski. Proszę, zapraszam. Dzień dobry, panu Wiktorio.
Witamy serdecznie w podketo.pl, gdzie nasz asortyment keto ciągle się powiększa i poprawia swoją jakość. Nasz sklep stacjonarny jest ciągle przystępniejszy i milszy w odbiorze, a ketony cały czas wiszą w powietrzu. Swoją drogą nie wiem, czy wiecie, ale cała nasza ekipa jest na diecie ketogenicznej, stąd zdarza się, że atmosfera jest nieco durnowata.
Dobra, chcieliście widzieć, jak wygląda dzień w Podketo? To ja wam pokażę, jak wygląda dzień w Podketo.
Ej, a co tu zamieniłaś?
No tam chytry Piotr już wypisuje hejty, tak naprawdę. Wszystkie komentarze na kanale KETOKOCUR, te hejterskie są jego.
Ty głupi sukinsynu.
Chytry Piotr jest tu głową całej logistyki, finansów i odpowiada też za nowe produkty, więc jeśli coś nowego pojawia się w sklepie, to na pewno załatwił to Chytry Piotr. Liczenie stanów magazynowych, zamawianie palet i kontakt biznesowy. To właśnie Chytrus negocjuje i wyszukuje dla nas najwyższej jakości produkty po dobrej cenie i to dzięki niemu jeszcze nie poszliśmy z torbami.
63, a 60.
Co to, Piotrek, robisz? Powiedz, bo ludzie chcieli wiedzieć.
Drukuję sobie. Patrz, takie wydrukowało.
Fe.
P.
Kontaktem z klientem, zamówieniami i fanpage'em podketo.pl zajmuje się nasza piękna Wiktoria. Odbiera telefony, obsługuje sklep stacjonarny i jeśli ktoś z nas coś spieprzy, <laughs> a najczęściej jestem to ja, Wiktoria zajmuje się również Instagramem podketo.pl, więc jeśli piszecie ze sklepem, to właśnie z nią rozmawiacie.
Elkę mają tak. Dobra, a na magazynie zrobiłaś... To może czekała zrobisz.
Ja już prawie skończyłam.
Jak skończyłaś? 12 godzina, ty skończyłaś pracę?
Wiki drukuje też zamówienia, które są pakowane na magazynie.
Idzie.
Dać ci chleb, Marcin?
Dać ci chleb, Marcin. <laughs>
No daj, bo to już widzi taki zawidowany. Głodny już, nie może pracować.
Już głodny Marcin.
A zamówienia właśnie najczęściej przejmuje Marcin, który zajmuje się pakowaniem waszych paczek, dba o dobrą, przyjazną i bezstresową atmosferę, strzelając poduszkami do pakowania.
<laughs> Ale chamy.
Odbiera towar oraz potrafi zastygnąć absolutnie w bezruchu, gdy widzi, że coś nagrywamy.
Marcin stoi jak sparaliżowało go.
Dodatkowo na magazynie pomaga także mama i tata, którzy są opiekunami takimi tego miejsca, zajmują się pakowaniem, logistyką, konfekcją, a także wydawaniem towaru, gdy na przykład podjedzie kurier. Mama jest też naszym takim ukrytym dokarmiaczem, jeśli jakieś deserki czy wałuwa ketogeniczna w lodówce, to na pewno była od niej.
Nie ma telefon do firmy, nie?
A to już chyba Piotr przyniósł.
A gdy na przykład kurier za późno przyjechał albo przywiózł jakiś gówniany towar, no to kto go opierdziela? Robi to bezpośrednio właśnie tata.
No i tu se schodzimy do windy, mówisz. A tutaj to rozumiem, że ta Matka Boska to po to, że jak już się zatnie winda, to już tylko do niej.
To żeby nie spaść na dół.
To tylko do niej modlitwy, tak?
Tak, tylko pod tutaj. Dzień dobry. Rzeczy dzieją się.
<laughs>
No i tak.
Co robi natomiast KetoKocur? Ja oczywiście jestem tym, co nic nie robi, czyli zajmuję się szeroko pojętym marketingiem. Każdy marketingowiec wie, że my nic nie robimy.
Quilif, bardzo polecam tą firmę. Zwłaszcza jak znajdziecie takie wersje po 9 zł tych myszek, to naprawdę zarąbista.
No.
No więc jak to wygląda? Stoję sobie przy komputerze 80% czasu pracy i nic nie robię. <laughs> Czasem gdzieś tam wymienię kogoś na stanowisku, zapłacę fakturę czy dwie,
Sukin syny.
gdzieś tam sobie w fartuszku poparaduję,
Co pan takim głosem mówi dziwnym?
A faktycznie, to nie ja, przepraszam.
gdzieś tam towar powykładam,
Dobra, to w sumie pójdziemy na górę.
Ale co? A co my to mamy?
To są Piotrek te, to są powietrze. Powietrze dzisiaj. Tak, bo to styropian.
coś tam posortuję.
Co to się dzieje, Rafał? Co tu będzie wykładane?
Najbardziej brudna robota, czyli to, żeby sobie powykładać produkty, to oczywiście ja muszę.
Piękne, czyściutkie, wykąpane świeżo.
Dbamy o czystość naszych produktów i za każdym razem jak przychodzi taka buteleczka, to oczywiście ją myjemy w szamponiku, najpierw taki złuszczający, później właśnie wygładzający, na końcu osuszamy kremik tutaj na dupkę, o.
I posypkę dajemy.
I posypka, no i jest.
Dlatego czasami jak jest taki biały proszek, to to jest ta posypka. A jak wypakowujesz takie buteleczki, coś mówisz do nich?
Mówię, no przy kąpaniu każdej zawsze sobie z nią rozmawiam.
Ale to przy kąpaniu to inna sprawa, ale teraz tutaj. To z daleka, z bliska musimy, bo nie usłyszy.
Moje ketony egzogenne, kochany, taki, taki, taki. Psychol pieprzony. Nie wytrzymam już, Piotr. Jestem zmęczony, boli mnie głowa. Ta dieta nie jest dla mnie.
Jeszcze zabrakło tam, nie mam siły, energii.
Nie mam siły, energii, a libido opuściło mnie całkowicie.
I muszę... I że doszło jeszcze do niechcianego tego.
Zapłodnienia. <laughs> Typowy komentarz tak wygląda. Co jeszcze na tej ketozie nas spotka?
To ja nie wiem. No i jak ta praca? No i tak przez 8 godzin, no tak wygląda mniej więcej pod keto praca. Tyle?
No 8 godzin, no. Jak ktoś jest chętny, a nie ma chętnych, to zapraszamy na maila, jak chcecie pracować pod keto. Bo mi się już nie chce serdecznie.
I w sumie to tyle. Oj, tak nam ten dzień w Podketo minął, moi drodzy. Tyle. Po najlepsze produkty pod dietę keto, oleje, mąki czy nawet catering zapraszam do naszego sklepu podketo.pl. Po gotowe plany keto zapraszam natomiast na stronę z linku w opisie kocurketonline.pl lub babaketoonline.pl. Dzięki, niezależnie na jakiej diecie jesteś, życzę Ci wszystkiego dobrego i do następnego odcinka. Tyle.